Witam Cię w podcaście Lekki Stan, Oddech, Mindset, Medytacja. W dzisiejszym odcinku, Klaudia, będę poruszać temat pomagania i wspierania. Jak to robić i jak tego nie robić. Zapraszam Cię do obejrzenia bądź odsłuchania tego odcinka i zaczynamy. To czym jest pomaganie? Czym jest wspieranie kogoś? Może być zarówno na poziomie takim mentalnym, na poziomie psychicznym, ale też na poziomie materialnym. Możemy coś komuś dać, jeżeli chodzi o jakąś rzecz, której potrzebuje. Możemy tę osobę wysłuchać, możemy wesprzeć ją w taki sposób, że damy jej jakieś inne spojrzenie na to, co dzieje się teraz w jej życiu. Także pomaganie może być zarówno materialne, ale też mentalne, psychiczne, na takim poziomie niematerialnym. Okej, i tak się zastanawiam, czy za pomaganie należy nam się jakaś zapłata. Myślę, że jeżeli się z kimś umówimy, że za jakąś pomoc, którą od nas otrzyma, ta osoba nam w jakiś sposób zapłaci, czy to odwdzięczy się nim innym razem, czy to zapłaci nam gotówkę, tak, czy zrobi nam, nie wiem, przelew, czy da nam coś w zamian za tę pomoc. No to okej, jak najbardziej, ale czy możemy wymagać czegoś w ramach tej pomocy, jeżeli się na to nie umówimy? W ramach tej pomocy, wsparcia, jeżeli się na to nie umówimy? No moim zdaniem nie. A często jest tak, że gdy pomagamy, oczywiście w tym naszym przeżyciu, tak, w tych naszych odczuciach pomagamy komuś, to ta osoba powinna nam się odwdzięczyć, powinna w ogóle, zacznijmy od tego, że ta osoba powinna być wdzięczna za to, że my w ogóle zechcieliśmy jej pomóc, zechcieliśmy ją wesprzeć, zechcieliśmy wskazać jakiś kierunek, w którym powinna iść, kierunek działania, kierunek niedziałania. I tutaj pada bardzo ważne pytanie, czy pomagamy wtedy, kiedy ktoś nas o tym nie informuje, że potrzebuje pomocy, albo czy pomagamy w taki sposób, w który ktoś nie chce, żebyśmy mu pomagali. Na przykład jasno nam o tym mówi, że takie formy pomocy, takie formy wsparcia mu nie odpowiadają. No właśnie, za chwilę sobie odpowiemy na to pytanie.
Zatem w jaki sposób nie pomagać? Nie pomagaj w ten sposób, że ta druga osoba cię o to nie prosi i nie mówi jasno, że potrzebuje pomocy albo że potrzebuje być im wysłuchana, czy też potrzebuje, żeby ktoś z nią był. To jeżeli na siłę będziesz jej pomagać i będziesz jeszcze oczekiwać, że ten ktoś będzie zadowolony i będzie ci wdzięczny, będzie ci dziękować, no bo przecież z twojej perspektywy to, co ty podsuwasz tej osobie, tak, czy to jakieś gotowe rozwiązania, czy to jakieś kwestie, czego ma nie robić, a co powinna robić, to myślę, że możesz się rozczarować, bo wtedy za coś, o co ta osoba nie prosiła, nie musi być wcale wdzięczna i nie musi wcale okazywać jakiegoś, nie wiem, jakiegoś zadowolenia, jakiegoś entuzjazmu nawet, tak? Często jest tak, że dajemy jakieś rady, złote rady tak zwane. Dzisiaj Michał mi podsunął właśnie te kwestie złotych rad. Bo wiesz, mi się wydaje, że ty powinnaś, powinieneś pójść na siłownię, albo przeczytać tę książkę, albo nie powinnaś, nie powinieneś otwierać działalności, bo to bez sensu, bo na tym się nie zarobi i najlepiej to tak zrób, no nie? No ale to nie jest twoje życie. To jest droga kogoś innego, tak? Jeżeli nawet tobie się wydaje, że w twojej rzeczywistości, w twoich przeżyciach, kierujesz się też innymi wartościami, tak, innym światopoglądem niż ta druga osoba, dla ciebie może być to oczywiście jak najbardziej dobre rozwiązanie, tak? Ale zastanów się, czy faktycznie tego ktoś potrzebuje od ciebie. Czy osoba, która być może jest w trudnej sytuacji, potrzebuje takich gotowych rozwiązań. Czy ona może woli zostać wysłuchana, może nawet woli się wypłakać, może potrzebuje posiedzieć z kimś w ciszy, albo potrzebuje, żeby ktoś uszanował taką kwestię, że ona wcale tej pomocy nie chce albo nie jest w stanie jej teraz przyjąć, bo jej cały świat jest zbyt zamknięty, żeby wkraczał tam ktoś jeszcze, ktoś z zewnątrz. No także w taki sposób nie pomagamy. W taki sposób nie pomagamy, bo nam się może wydawać, że coś będzie dobre, a może to wcale dla tego człowieka nie będzie dobre. Może on nie jest na to gotowy, żeby to przyjąć. Może tego teraz nie chce, może nie potrzebuje, może potrzebuje zupełnie czegoś innego. Jeżeli ta osoba ci o tym powie, no to fajnie, bo już masz jakiś kierunek, ale jeżeli ci nie mówi, no to uszanuj to. To uszanuj to, możesz być Być po prostu, możesz dawać też swoją jakąś obecność, ale bez takiego natarczywego wchodzenia do czyjegoś życia. To jak pomagać? W jaki sposób pomagać, w jaki sposób wspierać? Przede wszystkim ta wola musi wyjść od drugiej strony. To ta druga strona musi okazać, że ona tej pomocy chce, że ona tej pomocy potrzebuje. Bo wtedy też myślę, że zmniejsza się takie poczucie, że ktoś musi być ci wdzięczny za twoją bezinteresowną przecież pomoc, tak, której może wcale nie potrzebuje, albo która zrobi w jego życiu więcej szkody niż pożytku. I to jest pierwsza kwestia, żeby w ogóle pytać, czy ty potrzebujesz mojej pomocy, czy potrzebujesz mojego wsparcia, a czy może dasz mi znać, kiedy będziesz tego potrzebować. I przede wszystkim najważniejsze pytanie to jest, czego potrzebujesz? Co mogę dla ciebie zrobić? Jak mogę cię wesprzeć? Bo jeżeli tobie się wydaje, że ty znasz rozwiązanie na wszystkie problemy tego człowieka, to może to nie jest odpowiednie rozwiązanie w światopoglądzie tego człowieka, w tym, w jakim on teraz momencie życia jest. Może on potrzebuje czegoś innego, może właśnie potrzebuje wysłuchania, może potrzebuje ciszy, obecności tego drugiego człowieka i takiej nienachalności, ale takiego szczerego bycia, szczerego wsparcia bez narzucania się i bez takiego przeświadczenia, że ja wiem lepiej. Bo wtedy też myślę, że odbieramy sprawczość tej osobie, która przecież w głębi serca wie, co zrobić. Pewnie to jest jakoś przykryte, ale może na ten moment nie potrafi w sobie znaleźć rozwiązania. I może to właśnie tak ma być. Także pytaj, czy w ogóle ktoś, komu chcesz pomóc, tego potrzebuje, czy potrzebuje twojej pomocy, wsparcia, jakichś słów, jakichś rzeczy materialnych. A po drugie pytaj, czego potrzebuje. W jaki sposób możesz wesprzeć. Wysłuchaj przede wszystkim. Wysłuchaj bez oceny, bez próby podczas nawet słuchania tej osoby, szykowania sobie w głowie już jakichś gotowych rad i odpowiedzi. No dobra, a dobra, okej, a ja bym zrobił, zrobiła tak, no bo tak będzie najlepiej. A co by się stało, gdyby to zakończyło się na tym, okej, rozumiem cię.
Jestem z tobą. Możesz teraz być w takim momencie swojego życia, ale pamiętaj, że ja tutaj zawsze jestem. Jeżeli mnie potrzebujesz, jeżeli ja też będę mieć takie możliwości i przestrzeń, to na pewno będę cię wspierać. To też nie jest tak, że musimy na każdą pomoc odpowiadać: okej, jak najbardziej jestem do dyspozycji, tak, w 100%. No nie. Tutaj też trzeba brać pod uwagę swoje możliwości, swój stan, swoją wolę, swoją chęć wsparcia i pomocy i to, czy faktycznie i mnie na to stać. Nie tylko materialnie, ale też mentalnie. Także tak to właśnie wygląda. To był podcast Lekki Stan, Oddech, Mindset, Medytacja. W dzisiejszym odcinku Klaudia mówiłam o pomaganiu, o tym, jak to robić, jak tego nie robić. Także tutaj masz ode mnie kilka wskazówek. Myślę, że takich dosyć prostych, ale takich, które są bardzo ważne. Jeżeli chcesz się podzielić jakąś swoją refleksją, może jakimiś swoimi przemyśleniami, to daj znać w komentarzu. Pamiętaj, żeby oceniać nasz kanał, bo mamy fajny feedback, co możemy robić, jak możemy robić, czego potrzebujesz od nas. Ja Ci dziękuję za dzisiejszy odcinek, za uwagę i zapraszam do kolejnych materiałów. Cześć!